Witam serdecznie. Dzisiaj zrobimy ciasto kruszet z dżemem. Potrzebować będziemy trzy szklanki mąki pszennej, kostkę masła, półtora łyżeczki proszku do pieczenia, cztery pięć łyżek cukru, pięć żółtek, łyżkę kakao i dżem. To jest ciasto. A później zrobimy pianę. Mamy pięć białek, szklankę cukru i łyżkę mąki ziemniaczanej. Ciasto zrobimy, podzielimy na trzy części. Do jednej części dołożymy kakao i ciasto jedną część zamrozimy, drugą wyłożymy do formy dwadzieścia pięć na trzydzieści, <clears throat> a trzecią damy do zamrażarki. I będziemy, jedno ciasto damy na formę, posmarujemy dżemem, potem ciasto damy kakaowe, pianę i na wierzch ciasto z zamrażarki. Przepraszam. <clears throat> Teraz będziemy robić ciasto. Masło ścieramy na tarle. Tarło oprószamy mąką. Oj, coś mi tu. Oprószamy mąką. Dodamy oczywiście szczyptę soli, bo sól podkreśla smak słodyczy. Ciasto kruche należy energicznymi ruchami wyrobić i schładzamy w lodówce około trzydziestu minut. Dodatkowo ciasto będziemy jedną część zamrażać.
Tak, masło już mamy starte. Dołożymy szczyptę soli, żółtka i zagniatamy ciasto. Pięć żółtek, bo z pięciu białek zrobimy pianę. Do jednej części dołożymy kakao i gdyby tak się zdarzyło, że jest za suche, to dołożymy łyżkę kwaśnej śmietany, bo to jest wszystko uzależnione od wielkości jajek. I ja do mojego ciasta dołożę łyżkę kwaśnej śmietany. I teraz będę miała idealne ciasto, bo nie zawsze ta śmietana jest konieczna. Jeżeli żółtka są większe, to nie potrzebujemy śmietany, ale w moim przypadku ta śmietana była konieczna. Łyżkę kwaśnej śmietany. No i ciasto już mamy. <clears throat> Tak. I podzielimy na trzy części. Ciasto już jest bardzo ładne. Tak. Ciasta kruchego nie należy długo wyrabiać. I teraz już dzielimy na trzy części. Tak wygląda w przekroju kruche ciasto. A tu dołożymy kakao i wyrobimy. <clears throat> Ten mi będzie niepotrzebny, a tu należy dołożyć kakao.
Ja mam to ciemne kakao. Ono ma bardzo intensywny kolor, ale jeżeli na przykład mamy jaśniejsze kakao, to również możemy dołożyć na przykład półtora łyżki i troszkę kwaśnej śmietany. Wtedy ten kolor będziemy mieli intensywniejszy. Tak, i tu mamy. Pakujemy do lodówki jedno ciasto do zamrażarki i później wyłożymy blaszkę i będziemy dalsze czynności z naszym ciastem robić. Kruszec będzie z dżemem. Formę już mam wyłożoną jedną częścią ciasta i na to daję ulubiony dżem. Ja mam tutaj dżem truskawkowy, ale to jest obojętnie. Smaczny jest wiśniowy, to już jaki kto lubi, tylko że to musi być dosyć duży słoiczek tego dżemu. I smarujemy ciasto dżemem, całą powierzchnię. I na ten dżem ścieramy ciasto kakaowe. Staramy się po całej powierzchni, a jeżeli takie mamy boki, to wyrównamy i będziemy mieli ciasto kakaowe starte.
Troszeczkę to wyrównamy i ciasto mamy starte. A teraz należy ubić pianę. Pianę ubijamy ze szczyptą soli, ze szklanką cukru, a na koniec damy łyżkę mąki ziemniaczanej. Dosypujemy porcjami cukier i pianę ubijamy na sztywno. Pianę już mamy ubitą. Dosypujemy mąkę ziemniaczaną i całość należy pomieszać. I wykładamy pianę na ciasto kakaowe. I na wierzch ścieramy ciasto z zamrażarki. I mamy gotowe ciasto. Tylko muszę sobie zmienić.
Pamiętamy, że musimy mieć całą powierzchnię ciasta posypaną tartym ciastem. I tak przygotowane ciasto wędruje na godzinę do piekarnika w stu siedemdziesięciu stopniach. Kruszec z dżemem. I tak oto kruszec z dżemem mamy upieczony. Pozostawiamy do ostudzenia. Kruszec z dżemem. Ciasto już mamy ostudzone. Opruszymy cukrem pudrem i ukroimy kawałeczek. No tu ten pierwszy kawałeczek to mam lekki, lekki problem. Chyba sobie inaczej poradzę. O, tak będzie łatwiej. I tu mamy. Odkroimy kawałeczek.
I tak oto wygląda ciasto kruszec z dżemem. O ile Państwu mój przepis się podoba, to serdecznie proszę o łapkę w górę.